Dzień dobry, tutaj Żaneta Summer Home. Dzisiaj znajdujemy się w Lori Queen i odwiedzimy naszych klientów. Zostaliśmy przez nich zaproszeni na śniadanie. Zapraszamy z nami. Chodźcie. O, widzimy, komu dzisiaj spotykamy, naszych klientów byłych. Cześć.
Cześć.
Mua. Cześć.
Hello.
Poznajcie, Michał i Ania, także nasi klienci. I jak zadowoleni z urlopu?
Bardzo zadowoleni.
Mamy fajną miejscówkę, jest gdzie wracać, także super.
Rewelacyjnie jest. Tak, polecamy.
To się bardzo cieszymy. Życzymy jeszcze miłego urlopu i miłego dnia Wam. <laughs> Trzymajcie.
Dziękuję bardzo.
No i idziemy do naszych następnych klientów. No to zapraszam Was. Dzień dobry. Dziękuję za...
Pani Żanet.
Dzień dobry, Pani Halinko.
No, jak
Dzień dobry,
Jeszcze
to po
Pani
raz
polsku trzy
Halinko.
ciebie całuję.
razy.
No, kwiateczki dla pięknej kobiety także.
Takie piękne kwiaty, no dziękuję serdecznie.
My także dziękujemy za zaproszenie.
Prosimy, prosimy.
Dziękuję najpierw za zaproszenie. Jak tam, co tam u Was?
No wszystko dobrze jest, jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy już na emeryturze, przyjechaliśmy do Turcji, bo to jest kraj naszych marzeń. Po raz piąty odwiedzamy, bardzo mile zawsze wspominamy.
O.
No, namówił nas na zakup mieszkania nasz wnuczek Leon.
O, no to super, ja się bardzo cieszę. No, a jak trafiliście na nas?
Trafiliśmy przez internet, y, oglądaliśmy kilka y, ofert, no i między innymi bardzo się spodobała nam y, okolica Alanya oraz osiedle, które zostało przedstawione w internecie i w związku
Przez firmę Summer Home Construction and Real Estate. Także to była oferta korzystna. Mieliśmy też, mówiąc szczerze, i inne, które były trochę gorsze.
Hmm.
No, w, okazuje się, że inwestycja w, w Turcji to jest stuprocentowe zapewnienie pogody na wakacje, co w Polsce, w polskich warunkach jest niezmiernie trudno osiągnąć. W Polsce zwykle, jeżeli mamy przerwę wakacyjną, każdy bierze, powiedzmy, w czasy, wykupuje na dwa tygodnie, no to może kilka, czy pięć, cztery dni może liczyć na słońce.
Hmm.
Natomiast tu jesteśmy piąty raz Po co najmniej dwa tygodnie, w tej chwili jesteśmy dłużej trzy tygodnie i jeżeli w tych pięciu, pięć razy czternaście dni, czyli w siedemdziesięciu dniach, jeżeli mieliśmy trzy dni niepogody, to było wszystko.
Hmm.
Na odpoczynek.
A więc, a resztę to jest zapewniona pogoda, ciepła woda, dobre warunki, czy bardzo dobre warunki.
<laughs>
Także to nam odpowiada, a przede wszystkim spokój. Spokój, no.
Bardzo nas cieszy. A co skłoniło Państwa do zakupu mieszkania w Turcji?
Przede wszystkim szukaliśmy, tak jak ta pogoda nas skłoniła, żeby poszukać mieszkania. Trafiliśmy na profesjonalną obsługę i to nas skłoniło, że zobaczyliśmy biuro, gdzie jest projektowane budownictwo, jak wykonane jest, z czego wykonane, jaka jakość jest, jaka dobra cena jest.
Dziękuję.
No i miła, sympatyczna obsługa, która nas zachwyciła do zakupienia tego właśnie mieszkania. Pojechaliśmy oglądać, spodobało nam się i, i postanowiliśmy natychmiast zakupić to mieszkanie, które mamy.
Pamiętam, pamiętam. Jeszcze z wnuczkiem, jakby, <laughs> jak byliście, jak oglądaliśmy pierwszy raz nasze mieszkania, jak się poznaliśmy.
Wnuczek oczywiście może nie decydującą, ale odgry-, odegrał jakąś tam rolę, że zmusił tutaj nas do szybszego działania, ponieważ on bardzo chciałby przyjeżdżać tutaj na wakacje.
Mm.
No i co nas skusiło, s-, s-, skusiło do zakupu tego mieszkania? No przede wszystkim y, pogoda, y, dobry standard mieszkań oglądanych przez nas, na pewno cena, która nas specjalnie nie zaskoczyła, no i, i zapewnienie obsługi przez polskich obywateli, czy, czy polskojęzycznych obywateli, którzy mogą w razie czego, w razie wystąpienia kłopotów nam serdecznie pomóc. Także to nas skłoniło, skusiło do zakupu tutaj mieszkania, bo to, to, to całość.
Proszę, proszę się nie bać inwestować w obiekty i w nieruchomości w Turcji.
A szczególnie z firmą Summer Home.
Jest to obsługa pod względem prawnym, bezpieczna, szybko można zrealizować kontrakt, długo się nie czeka. No i, i przede wszystkim jakość i cena nam bardzo odpowiada.
I koszty nie są wysokie.
To prawda.
Te oficjalne.
To prawda, w porównaniu do Polski, jakie mamy koszty, czy w Europie w ogóle.
Do Polski są niższe. Tak.
W Hiszpanii jest dwanaście procent kosztów notarialnych, a tu niezależnie od wielkości to jest dwa tysiące euro, tak?
To tutaj można naprawdę być. Hmm. Najniższa kwota jeszcze.
Najni-, no właśnie, także to koszty wszędzie nam to <laughs> dopisywały nam jakieś plusy, małe plusy, no i to uzbierało się na taką naszą ostateczną decyzję zakupu.
Czy są zadowoleni Państwo z zakupu? No i co by nam polecili Państwo naszym niezdecydowanym klientom, którzy się boją zainwestować, kupić, są sceptyczni, bo mówią, no w Turcji, no wiesz, no dużo się zdarzało, że niektóre budowy naprawdę się nie skończyły, ale my Wam także gwarantowaliśmy, nasza firma już istnieje ponad piętnaście lat. Ym, mamy naszych adwoka-, adwokatów, którzy zawsze stoją po stronie klienta. Ym, na co zwracaliście najwięcej uwagę przy zakupie, wyboru firmy?
No, y, oczywiście przy zakupie największą uwagę zwracaliśmy, jeżeli chodzi o tą stronę techniczną, na obsługę też w języku polskim, żebyśmy dobrze zrozumieli wszystkie występujące podczas tego procesu zagadnienia. No, nie, nigdy nie mieliśmy pewności i nie mamy pewności może do dnia dzisiejszego, że, że firma jest na sto procent sprawdzona, ale wydawała się rzetelna, wydawała się, wydaje się, no, bo spotkaliśmy się też z właścicielem, że jest dobrze zarządzana i ma też w swoim zespole ludzi, którzy potrafią rozmawiać po polsku, znają się na rzeczy, prowadzą ten interes od kilku lat, co najmniej, mówię o tych pracownikach, którzy, którzy sprzedają.
Hmm.
No i to wzbudziło zaufanie i postanowiliśmy zaryzykować. A sam proces już potem sprzedaży, no jest tutaj wyjątkowo dobrze, muszę powiedzieć, przeprowadzony, bo trwał bardzo krótko. Od chwili zapewnienia sobie takiej umowy przedwstępnej, następnie trzeba było tam kilka tygodni poczekać na, na spłacenie też i całej kwoty i tak dalej. No i, i całość się zaka- zakończyła od momentu rozpoczęcia do zakończenia w stu procentach dwu, dwóch miesięcy. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobry czas, łącznie z uzyskaniem samego wypisu z księgi wieczystej. To mówimy o tym, to w Polsce w tej chwili się na to czeka sześć miesięcy. A więc no to jest zdecydowanie lepsze i krótsze i, i dlatego też zdecydowanie nie, nie, nie byliśmy tak y, y, niepewni, raczej wchodziliśmy w ten interes zdecydowanie przekonani, że to na pewno jest solidne i że musimy Musimy tutaj z tego skorzystać, bo to jest no, nawet dla nas okazja, ja bym powiedział.
Zdecydowanie krótszy.
My, emeryci, zapraszamy do naszego grona seniorów, klientów, gości z Polski. Będziemy na pewno się jednoczyć w takie grono naszych tradycji, naszych zwyczajów, a jest naprawdę przepiękna pogoda, jest co zwiedzać, prze, przemilni ludzie, sympatyczni, no i na emeryturze na pewno da się żyć.
Wspólne.
<laughs> Wszystkiego dobrego.
Także dziękuję za mały wywiad i za zaproszenie.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że spędzacie dalej miło dzień i cały urlop.
No, być
A my będziemy polecać naszym rodakom, żeby przyjeżdżali do Turcji, zobaczyli i cieszyli się tak jak my z tego zakupu.
zakupu i, i z tego, i z pobytu tutaj, tak.
Dziękuję bardzo.
Super.
Życzę miłego dnia.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Na razie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Zapraszam na nasze strony internetowe, jak na YouTube, na Instagram i na Facebooku. Zostańcie z nami.